Cześć, witam was w trzecim odcinku Let's Play Pokemon Platinum. Jak widzicie, wytrenowałem naszego Sebę do levelu piętnastego. Chciałem go wytrenować dwudziestego, ale uznałem, że lepiej wam jednak będzie coś pokazać. Tak, tu występują Mankey, ale chodzi mi, zobaczycie. Ma piętnasty level i patrzcie, jakie umie ruchy. Dziobanie podwój i podwójny kop z tych przydatnych. Yy, nauczy się podwójnego kopu, to jest bardzo dobry ruch walczący jak dla mnie, bo atakuje niby tylko za trzydzieści, ale atakuje dwa razy, czyli za sześćdziesiąt. Ale dziobanie będzie super efektywne tutaj, więc... A to, co wam chciałem pokazać, to to, jak dostanie szesnasty level, to ewoluuje. I po prostu myślałem, że wam to pokażę. O, patrzcie. What? Seba is evoluing? Ja. Jego druga forma też wygląda fajnie, ale jego trzecia to w ogóle takie epicko wygląda, wiecie. Ale patrzcie, to jest jego druga forma. O, Seba ewoluował w Nidorino. Wow. O właśnie, sprawdźmy tego Nidorino, co? E, dobra. Podsumowanie, typ trujący, e, atak. No, prawie tyle samo ma tego ataku i specjalnego ataku. Więc, a, a ability to Poison Point. To jest dobre ability, które sprawia, że jeśli ktoś go fizykiem zaatakuje, to ma bardzo duże szanse na zatrucie się wtedy. A tak z ciekawości, jaką Judy ma ability, bo nie sprawdziłem nawet. A, Blaze. Też dobra, też dobra umiejętność. Dobra. Dobra, idziemy. I w dzisiejszym odcinku przemierzymy górę yy, M T Moon. Dobra. Patrzcie, nawet tu jest znak. M T Moon Tunnel Entrance. Dobra, tam jest jakiś Pokemon. O, pierwszy pok to Zubat. Zubat, typ latająco-trujący, czyli ma taki też trujący jak mój Nidor, jak mój Seba. Widzicie, jak on wygląda fajnie, lepiej już. Dobra, to z dziobania go weźmiemy. Oj, coś czuję, że z walk z Zubatami będę uciekać. A zresztą se chyba uciekniemy. O, idziemy po tego Pokeballa. T M zero dziewięć Bullet Seed, okej.